Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. <clears throat> Musicie mi wybaczyć, ale straciłam głos. E, chciałam Wam pokazać tak na szybko paczkę, która e, przyszła. Jest to ostatni vlog przed vlogmasem. To już jest potwierdzone. E, słuchajcie, ostatni weekend spędziliśmy tak bardzo, że tak powiem, aktywnie. W ogóle ostatni czas jest mega aktywny. Ja generalnie, jeśli mam jakąś kampanię, to pracuję e, po nocy. E, w nocy robię zdjęcia, w nocy nagrywam i tak dalej, i tak dalej. E, więc ten czas jest... Poczekajcie, bo coś mi <laughs> wpadło do oka. E, więc ten czas jest taki bardzo intensywny. A teraz będzie jeszcze bardziej intensywny e, ze względu właśnie na Vlogmas. E, przyszłam Wam pokazać właśnie paczkę, która e, do mnie dotarła. Boże, jaką mam fryzurę! E, przychodzę Wam pokazać paczkę, która do mnie dotarła. Mm, ale to za chwilę. Generalnie e, w sobotę wybraliśmy się, żeby tak gdzieś wyskoczyć. Bardzo dawno nigdzie nie byliśmy. E, ostatni raz chyba na e, urlopie we wrześniu, tak mi się wydaje. E, więc napisał znajomy Sebka, czy jedziemy do Ustronia. Więc to był taki mega spontan. Zobaczycie przebitki. Zobaczycie McDonald's w sweterku. E, niestety nie weszliśmy, bo była taka kolejka gigantyczna, ale e, widzieliśmy go z daleka. Naprawdę robi wrażenie, może nam się uda następnym razem, bo planujemy jeszcze jeden wypad właśnie w tamtę stronę. E, I słuchajcie, e, niedziela, chill, bo mnie po prostu pozamiatało. E, później był trening i właśnie we Vlogmas w pierwszy dzień grudnia wyjdziemy z takim rozmachem i z takim przytupem. Mam nadzieję, że będziecie trzymać za nas kciuki, dlatego że to jest takie w sumie mm, pierwsze w moim dorosłym życiu wydarzenie. Także mam lekki stresik. Będzie to w środę. Natomiast obejrzycie to dopiero w czwartek, jeśli e, będę miała materiał na to. Ale tak planuję, że zobaczycie to w czwartek, ale bardzo Was proszę, żebyście w środę trzymali kciuki. Dobra, lecimy z paczką, lecimy z przebitkami, bo ja się muszę zbierać do pracy, niestety. Także już Wam pokazuję. Paczkę dostałam od Wery. Wera Piękne Nogi.
E, są tu rajstopy, są tu leginsy, pończochy. E, generalnie są to, e, i rajstopy, i leginsy, i właśnie pończochy. E, są to produkty mm, takie funkcyjne, jak ja to nazywam. E, to nie są zwykłe rajstopy, e, dlatego że już Wam pokazuję, co tu mam. Z-, mam trzy produkty z serii Look at Me i to są produkty antycelulitowe. Już Wam pokazuję. Mm, tu są tak, właśnie leginsy antycelulitowe Look at Me. E, tutaj z tyłu macie taki fajny opis, na jakiej zasadzie one działają, że, e, mają tą innowacyjną technologię infrared. Jest tak, lepsza cyrkulacja w naczyniach limfatycznych, redukcja celulitu wodnego i toksyn, wsparcie regeneracji tkanek, wzro-, wzrost metabolizmu, be-, metabolizmu, Boże, e, krwi i tkanek, redukcja objawów celulitu, oznak starzenia się skóry, wzmocnienie elastyczności i miękkości skóry, wzmocnienie efektu wyszczuplenia nóg. Także wyglądają tak. E, tutaj mam Look at Me i to są rajstopy antycelulitowe. E, z tym, że ta część antycelulitowa jest jakby tylko, e, tutaj przy tych spodenkach, a reszta działa przeciwżylakowo. I tutaj macie, e, możecie sobie wybrać, ale to Wam za chwilę powiem. Jak będziecie chciały sobie zamówić na stronie, to, e, nie możecie kierować się jakby grubością rajstop. One wszystkie są dosyć grube i trwałe, aczkolwiek, e, jak macie na przykład siedemdziesiąt den albo sto czterdzieści den i tak dalej, i tak dalej, e, to po prostu jest to ucisk, a nie grubość, e, rajstop. E, tutaj mam Look at Me antycelulitowe z Extra Push-Up. trzy w jednym. Redukują celulit, modelują sylwetkę, poprawiają krążenie. Także mega sztos. Ja w ogóle kocham rajty, nie? <laughs> Ja pamiętam, jak byłam młodsza i nienawidziłam po prostu, a z wiekiem mi przyszło tak, że naprawdę kocham rajty. E, tutaj mam, e, już Wam pokazuję, bo chciałam Wam to pokazać jakoś tak rozsądnie. E, tu mam przeciwżylakowa, przeciwżylakowa, tylko one są po prostu w różnych kolorach, bo mam naturalny i czarny, tą werę przeciwżylakową. E, tutaj mam, e, czarną premium, e, przeciwżylakową. <laughs> Boże, nie mieszczę się w kadrze. E, co ja tu jeszcze mam?
E, pończochy. Czy one mają? Tak, e, jeden ucisk sobie wzięłam czterdzieści, drugi siedemdziesiąt. To jest właśnie to e, den, że tak powiem. Więc one się różnią uciskiem, a nie e, grubością. Tutaj nawet z tyłu na opakowaniu macie napisane. No, macie w ogóle w drugą stronę, no ale e, zrobię Wam przebitkę po prostu na to, żebyście mogły sobie zobaczyć. E, I tutaj mam jeszcze podkolanówki i Vera Fashion, czyli piękne serduszkowe e, rajty. Nie mogę się doczekać, aż je e, założę do jakiejś stylowy, ale to jeszcze troszeczkę, bo mam coś w planach. Robię Wam przebitki, zostawiam Was w ostatnim vlogu przed vlogmasem. Mam nadzieję, że będzie Wam się go miło oglądało. Do zobaczenia we vlogmasie i w grudniu.
Tyle jak ten.
Za późno.
To jest. Wszystkie mięśnie jakie ma?
<laughs> Wjechał mu na ambicje.
Ale uderzenie.
<laughs> <laughs>
Pierdolę.
Mati, a masz złotówkę?
Ale ja tu zawsze w żabce rozmienię.
Jest tu żabka obok.
Bo mi tu nie będzie, nie? A.
No, nie ma. Nagrywam, nagrywam.
Chyba nic z tego nie będzie.
Jak to?
Hmm.
Potrzymaj, daj rączkę.
Gdzie jest mój miś, kurwa?
Co wygra? Misia od... Czekaj, weźmy się to.
Wygrał faktycznie. <laughs> A to jest ta czerwona pandeczka.
Nie wiem kto, ale fakt, że wygrałem.
Dobra, ma...
Pierwszy raz widziałem, żeby ktoś tym misia wygrał.
Ja też. Zaraz dostaniesz hajs, wyciągniesz coś większego. Trzeba iść rozmienić kasę. Ja wybiorę dla dziewczynek.
U, tu jest fajny ten.
Gdzie?
Mój jest lepszy, bo ma zeza.
Nie.
Patrz, jaki jest śmieszny, jakie ma puciki.
Coś dla dziewczynek. A wyciągniesz tego Stitcha?
A ile tyś tam wrzucił?
Pięciu.
O kurwa, ile?
Pięć złotych. Dwie gry.
Ty, a wiesz, a wiesz, żeś mógł zwrócić... Aha.
Dwie gry. No to jeszcze jedną masz.
No.
Nie no, jedną przejebał.
Jedną trzeba.
Tak?
No.
A ja miałam gdzieś piątkę przecież jeszcze.
Wujek idzie do żabki rozmienić.
A gdzie tu jest ta lampka? Ja mam setę, no.
Też.
Ja to kiedyś rozmienił, kurwa, sto złotych i tak grałem jak debil.
No właśnie, ja też nie. Ale mogę... Weźmiesz to?
Tak. A ja muszę poszukać, bo ja miałam piątkę. Ale musisz wyciągnąć dwa, Mati. Musiałbyś wyciągnąć jeszcze dwa. Miśki.
To mi się drugi raz w życiu udał.
<laughs> Aha.
Po wciepnięciu tak łącznie to tam będzie, wiesz ile. Dużo.
Dzień dobry.
Nie?
O, żebyś nie znokautował nikogo. Dobra, nikt nie idzie. <laughs> Mocniej bijesz niż kopiesz.
Chcesz jeszcze? Jeszcze złotówka została. Dobra, to idziemy kibicować Matiemu. Proszę wyciągnąć coś dla dzieci. Najlepiej coś takiego różowego dla dziewczynek. Może tamtą? Albo Stitcha.
Pewnie teraz się nie uda i dostanę w liść.
Nie no, tego, tego Stitcha wyciągnij.
I to i Stitcha. Stitcha wyciągnij, no.
Który to jest?
Ten taki różowo-fioletowy z takim nosem wielkim jak papuas.
Z tym, z tymi uszami takimi fajnymi.
Aha, to taki sam jest tam chyba, czy nie?
Czekaj, tak? To jest ten sam?
Nie.
Nie. Tak? Nie.
Nie.
Dobra. Jak wrzucisz pięć, to masz dwie gry?
No.
Dobra.
Co on kurwa zrobił?
Jeszcze kawałek. Nie.
Nie wiem, co jakoś tak tempo to chodzi.
To, o, o i to.
I teraz na dół.
Czekaj, niech się przestanie bujać. Mm.
A za złotówkę to tam nie zagra.
Nie?
Nie. Najmniej za trzy.
No to nie mamy już. Ale już było.
No.
Teraz by wyszło.
Tak blisko było.
A trzeba iść kupić innego suwenirsa.
Bo nas oszukali, dlatego. Bo teraz za drugim razem już by wyszło. A on zrobił jakieś takie gówno, <laughs> no i nie wiadomo co.
No nie, no wyszedłby ten Stitch. Nie macie dwa złote gdzieś po kieszeniach?
O, gdzie mam?
Za daleko. Dobra, chodźcie się napić kawy. Zjeść. Może nam, może nam rozmienią hajs.
I wygrać. I wygrać.
<laughs> Ale gdzie idziemy? Tam jest pizza. Te diab... A tam już nic nie ma dalej.
Jest.
Nie, to jest ino kawałek i tam już koniec ulicy przecież.
Kawałek się trzeba przejść, ale jest.
Tak? No dobra, no to idziemy.
Kurwy syny.
Skoro mocno dwa grosze na szczęście nie zostawiamy.
Zostaw się, zostaw.
<laughs> To ty się zostaw na szczęście. Stitcha trzeba wyciągnąć dzisiaj, choćby miała tą maszynę przewrócić do góry nogami.
Jutro możemy ciastka zajebać.
Bardzo przystojny jest on.
Ej, gdzie jest ta wiślanka?
Nie wiem. Ja to w ogóle na Owsiannika nie.
Nie, nie, ta wiślanka, tam byliśmy w galerii, pamiętasz? Tylko nie wiem, czy ona była, jak się na Ustroń jedzie?
Ale to galeria.
Tak.
A to nie na Bielsku?
No właśnie nie wiem, gdzie to było.
Nie wiem, pamiętam, że ja tam wtedy
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
Chrzest państwa polskiego. Mamy rok tysiąc czterysta dziesiąty, ale mamy też mniej oczywiste daty.
Fajne. Jak ładnie oświetlone.
Straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me?